A, a, a.
Tak?
A możemy bez borowania?
Możemy.
Pani doktor, dzisiejsze leczenie zębów daje nam y, ogromny komfort leczenia, ale pomimo wszystko są jednak osoby, które się boją borowania. Czy jest jakaś alternatywa w leczeniu y, dla borowania zębów?
Są metody, przy których teoretycznie możemy uniknąć wiertła. W większości przypadkach niestety dotyczy to bardzo małych zmian próchniczych, to znaczy kiedy ubytek jest już większy, no często jesteśmy zmuszeni sięgnąć po wiertło. Chociaż ym, jakiś czas temu wprowadzono żel do rozpuszczania próchnicy, żel w Carisolv, który właśnie bez borowania usuwa zmiany próchnicze, rozpuszcza chorą tkankę i te zmiany są zeskrobywane przy pomocy narzędzi dentystycznych. No niestety jest to metoda nie do wszystkich ubytków, bo w miejscach trudno dostępnych nie, nie dotrzemy tym żelem. Poza tym no, następna wada, jest to metoda jednak bolesna. Należy wykonać znieczulenie. No, unikamy w pewnym stopniu wiercenia, ale jeżeli jest to próchnica wtórna, czyli jeżeli już mamy założone wypełnienie, to musimy to stare wypełnienie usunąć i to niestety tylko i wyłącznie przy pomocy wiertła. Także no jest to metoda, która sprawdza się w niektórych przypadkach, ale niestety nie we wszystkich.
A skutki uboczne czy mogą wystąpić przy tego typu leczeniu?
Nie, nie, jeżeli jest prawidłowo przeprowadzone, jeżeli mamy do, odpowiedni dostęp do ubytku, to skutków ubocznych nie ma. Następna metoda taka, przy której mogą być skutki uboczne, to jest leczenie próchnicy przy pomocy lasera. I tutaj nie mówię o takich laserach, które są wykorzystywane do gojenia tkanek, bo takie lasery są bezpieczne, czy do wyjaławiania, ale są w tej chwili na, na rynku lasery do leczenia próchnicy, gdzie impulsami świetlnymi usuwamy y, y, zmienione chorobowo tkanki. I tu trzeba powiedzieć, że to jest metoda, no może nie, nie tyle niebezpieczna, ale trzeba bardzo uważać, dlatego jest może tak mało popularna, bo nie jesteśmy w stanie y, określić, na jaką głębokość ten impuls wniknie. Wystarczy mały jakiś ruch w bok, możemy poparzyć dziąsło, dlatego mimo wszystko nie jest to metoda dosyć popularna. Jest mniej bolesna, ale też również nie wszystkie ubytki możemy tą metodą opracować. W momencie próchnicy wtórnej, kiedy musimy wyjąć stare wypełnienie, to się nie sprawdzi, ponieważ plomby topią się przy impulsach laserowych. No, można jeszcze leczyć bez pomocy wiertła preparatami, które powodują remineralizację próchnicy. Takim najnowszym preparatem, który wszedł na rynek, jest preparat Icon, który powoduje, że próchnica zostaje usunięta bez borowania. Ale dotyczy to również ubytków płytkich, to znaczy do jednej trzeciej głębokości szkliwa, ponieważ gdy są to ubytki głębsze, ta metoda również się nie sprawdza. A na czym to polega? Powierzchnię zęba, która ma być leczona, wytrawiamy, a potem nakładamy żel. Jest to bardzo płynna żywica, która wnika w, w kanaliki zębinowe na zasadzie infiltracji. I rzeczywiście można to zastosować do niewielkich ubytków na powierzchniach płaskich zębów, przy różnych przebarwieniach, plamach próchnicowych, po zdjęciu zamków ortodontycznych często są takie odwapnienia, jak również można leczyć niewielkie ubytki styczne, to znaczy pomiędzy zębami. I to jest bardzo istotne, ponieważ jeżeli mamy ubytek styczny pomiędzy zębami, to wiertłem musimy niestety zrobić sobie dostęp i musimy sporo zdrowej tkanki zęba zniszczyć. Natomiast w momencie, kiedy mamy preparat do infiltracji, po prostu te tkanki są przesiąknięte tą żywicą bez borowania i są, są zamknięte drogi dla bakterii próchnicotwórczych i dla kwasów.
Pani doktor, czy metody, o których Pani wspomniała, to są metody bardzo wyszukane, czy powiedzmy mamy taką alternatywę, że jeśli idziemy do jednego gabinetu dentystycznego, to powiedzmy mamy do wyboru te metody?
Myślę, że wy, mamy do wyboru te metody. Należy pamiętać, że nie zawsze dane metody mogą być zastosowane u danego pacjenta. Tu jeszcze można powiedzieć o metodzie na przykład lapisowania zębów u dzieci, bo wiadomo, że mały pacjent często jest Nie współpracuje na tyle, żeby można było założyć wypełnienie, a szczególnie dotyczy to zębów mlecznych siecznych, gdzie pruchnica idzie bardzo szybko, tak zwana pruchnica na przykład butelkowa. Jest to duża powierzchnia zęba i często jest niemożliwe założenie takiego wypełnienia. Wówczas stosuje się tak zwane lapisowanie zębów, czyli wysycamy taki ubytek azotanem srebra i potem strącamy płynem Lugola i to chroni przed próchnicą, powoduje remineralizację. Minusem tego zabiegu jest to, że ząb jest czarny, ale jest. No, zabieg ten trzeba powtórzyć kilka razy po trzech miesiącach, po pół roku, no ale nie używamy rzeczywiście wiertła i jest to metoda, żeby takiemu dziecku pomóc. No poza tym e, wszelkie metody fluoryzacji, lakiery fluorowe, no też są metody, no może takie bardziej profilaktyczne, e, nielecznicze, ale jednak należy pamiętać, że w dalszym ciągu najlepszym e, narzędziem jest niestety wiertło.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.